Jo, siemano, z tej strony Oskarix. Dzisiaj ze mną jest Seti Pro. Przywitaj się.
Siemaneczko, widzowie! Dzisiaj kontynuujemy serię, jak to Rawda, jak to Oskarix nazwał, bije się z kolegą challenge.
Dobiliście pięć łapek!
I znowu, jak ktoś wygra, to, trze- to mówi, ile łapek w górę. Ale jak już Rawdan będzie miał te swoje te fałdolce, jak dobijecie te tysiąc subów, to będziemy grali o gifta.
Dokładnie tak. Dobra, jak myślisz, kto ma szansę wygrać, Seti? Ty wygrasz dzisiaj? No super. Widzowie, głosujcie w komentarzach, kto wygra. I po... Też ją mam. Oj, nie już co ja mam. Nie wiem. Napiszcie w komentarzu, czemu ja tak spamię. Bo Seti nie wie. Ja same spamerki mam. No same spamerki. A, to nie! O, ty. O ty. O kurna. Dobrze, widzo, widzowie, pierwszą rundę. Chcę wam coś, chcę wam coś yy, Seti powiedzieć.
Czemu ty tak spamisz? Powiedz mi. Ale ja cię nie rozumiem. No co ty robisz? Czemu tak spamisz? No.
Widzowie napiszą w komentarzu. To ci wyjaśnią. A tak w ogóle to dajcie suba, lajka, Seti subskrybuje, prawda?
Tak. Ale teraz mogę odsubskrybować.
Raczej tego nie zrobi. Raczej tego nie zrobisz.
Ale dobra, ja cię nie biję. O kurde, masz przesrane. Wiesz co to jest? O kurde. Przepraszam widzowie, nie moja wina. Przyzwyczajenie. Przy, przy, przyzwyczajenia. Ej, patrzcie widzowie, patrzcie jaki odważny. No nie jeden. Chodź tu, mityka. Chcesz dostać? O kurde. Z przyzwyczajenia, pamiętajcie, przyzwyczajenie. O kurde. O, o kurde! O kurde! Napiszcie widzowie w komentarzach, kto jest lepszy. Ja czy Seti. O kurde, ja zginę już. Dobra, nie ma, nie ma szans już. Spadłem i tak widzowie. Dobra, dzisiaj gramy, dzisiaj gramy do pięciu rundek. Prowadzę. Nie do dziesięciu. Panie Seti, panie Seti. Ale nie, bo się nagrywanie ułamie, bo ja chcę, żeby ten film chociaż wyszedł, a nie, a nie wiesz. Co? Proszę mnie tutaj nie obrażać. Ale to jest mój kanał. Jest pan na żywo. Ale z czym ja mam co? Dobra. Chcia... Chciałeś formę, chciałeś formę. Chciałeś formę.
Sowiet Pospolitą. Zająckie musimy Rosja sasecki. Sasecki pojmaju, pojmaju sasecki. Saseckie musimy, saseckie magnetki. Marinetta robi jeść kupę. A więc widzowie, Seti wygrał. O, wygrałeś teraz, tak. Ja wygrywam na razie. Nie, ale ja byłem na... Ja byłem... O, mam, mam pierwszaka mitycznego.
Trzeci dzień.
Baza? Niebieskiego? O! O nie! Tylko nie... A! Jakby co, on ma przewagę. Jakby co, widzowie, to on ma przewagę. No nie, no. Prawda, spadł z mostu. Ja go wszystko. E, no jeszcze mamy czas. Dobra, widzowie, runda o wszystko. <laughs> O wszystko, co jest stworzone. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Przyszłem cię nawiedzić. Uuu. Duchy. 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 Buuu. Duchy. Uuu. Ty, ja lecę do góry. I believe I can fly.
się skończyło. Nie krakaj, chłopie! Chłopie! Nie krakaj, proszę cię. Ja! Nie, Roda spada z mostu. No i chuj. Chyba nie? Dobra, wiesz co, zgiń sobie. Dobra, wygrał Seti. Dzisiaj mówisz, mówisz ile łapek, mówisz ile łapek, dawaj.
To niech będzie sto tysięcy.
Nie, ale trochę mniej, chłopie, nie, przez, nie przesady.
Dobra, nie chcę mi, chcę, chciałbym, żebyście to robili, to niech będzie, no tak, jak będzie hmm, dziesięć łapek. dziesięć łapek w górę i będzie.
Dobra, a więc widzę... Halo? Halo widzowie? Dobra, a więc widzowie, jak dobijecie dziesięć łapek, to robimy kolejny odcinek. My się z wami żegnamy. Pa, pa!
Czekajcie, ale... Ej.
Pożegnasz się?
No, do widzenia widzowie. W kolejnych odcinkach. Ej, do.
Y, z widzami się nie żegnamy.